Czasem są takie sytuacje, kiedy zwyczajnie możemy być rozczarowani sobą, drugim człowiekiem, czasem Kościołem, może jakimś księdzem. Co zrobić wtedy, kiedy to rozczarowanie wylewa się, nawet można powiedzieć przelewa się w nas? Myślę, że dzisiaj jest odpowiedź w tej Ewangelii. Chrystus mówi, że ten, kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim. Na czym polega wysokość Jezusa? Na pokorze. Kiedyś usłyszałem takie zdanie: Michał, jeżeli jesteś rozczarowany tyloma rzeczami, to bądź pokorny wobec obecności pokornego Chrystusa w Kościele, wobec Jego pokory w tym Kościele. To był dla mnie jak taki strzał, ale rzeczywiście być pokornym wobec pokory Chrystusa. Chrystus nie jest rozczarowany swoim Kościołem. Chrystus nie jest rozczarowany swoim ludem. Chrystus stale jest obecny. Ten Pan przychodzi z wysoka, by stać się małym, niskim, ale jakże mocnym. On prawdziwie panuje nad wszystkim. Wybierzmy tę drogę Jego podejścia do człowieka. Wybierzmy drogę Jego wielkości, bo Jego pokora zbawia świat.